Prosiłbym, żebyś jeszcze na razie nic nie używał.
Okej. Hmm.
Okej, teraz Simbak. Zaraz wam dam żarcie jeszcze, żebyście sobie wyzdrowieli.
Spoko. O.
Daję rzeczy.
Nie, te klawisze trwałe.
Lepiej nie.
<laughs> Lepiej nie.
O, diaksowy mieczyk. Kurde.
Tak, yy, ubierzcie się.
Jeszcze dawajcie tych yy, rzeczy.
E, butków nie mam specjalnie?
Tak.
Szaku, co ty mi robisz?
Tak, specjalnie nie ma budków. Zaraz wam dam jeszcze żarcie.
Będzie kurwa wykrywanie.
Placek dyniowy.
Dobra, dam wykrywanie, bo będzie nam łatwiej, ale jakby był przegłos, to gadajcie. Yy, dobra. Będzie nam łatwiej po prostu niż na przycisk. Yy, jesteście już ubrani, tak? Najedzcie sobie, żebyście mieli full health'a. Wyjdź z areny, kto tam wszedł.
Wyjdź stąd, M G Mati!
Dobra, przepraszam.
No.
Dobra. Tłumacząc, dostaliście teraz dwie różdżki, dwie nowe różdżki, których jeszcze nie było. To jest Healing Shard, który za dwanaście smoczej krwi, musicie ją teraz zdysponować podczas walki, za dwanaście smoczej krwi wypełnia wam prawie pełny pasek zdrowia.
Hmm.
Tak, jest jeszcze telepo- teleportation shard, który za koszt y, dwóch y, smoczej krwi przenosi was, po prostu wyrzuca z dużą prędkością enderperłę i was przenosi, ale też pamiętajcie, że tracicie życie, jakbyście użyli zwykłej enderperły.
Dwóch.
Pozwól rację.
Tak, taki protip. Perła zawsze leci z waszych oczu.
Tak.
O, okej.
Więc tak, jeżeli zasady już znacie, mam nadzieję, że jesteście już przygotowani, wyleczeni. Tym razem nie macie healów, feedów, po prostu jedzenie będzie tak łatwiej.
Tak.
I
A to różdżek się, którym przyciskiem używa?
Prawym.
prawym i no, tych co macie akurat prawym.
Okej.
Możecie sobie wziąć do prawej ręki na przykład e, sharda jakiegoś, a do lewej mieczyk.
Dobra, zapytam jeszcze przed startem, chcecie tak jak było wcześniej, żeby wejścia robić, czy w sensie pioseneczki?
Mm, nie wiem, jak wolicie.
Te wejścia są super.
Dobra, to co, możecie się cofnąć do drzwi i będziemy zapowiadać.
Dobra, ale teraz każdy śpiewa, każdy coś śpiewa.
Dobra.
To ja podziękuję.
Um, a to
Halo?
Nie no, musisz.
ja też chyba.
Wejdź, wejdźcie do drzwi, do drzwi wejdźcie.
Możesz
To ja zaraz
Ej, przepraszam, bo
jeszcze wiersz powiedzieć.
będę. Yy, chwilkę, ja zaraz wrócę.
Dopiero... Dopiero jak...
przepraszam, ktoś ma przegłos.
Dobra, spoko.
Każdy albo mówi wiersz, albo śpiewa,
Halo?
<laughs>
albo opowiada jakiś żart.
Nie no, możecie puścić też piosenkę, jak jeżeli już ostatecznie nic nie macie.
Oho.
Um,
Ale to nie jest mile, mile widziane, lepiej zaśpiewać.
Nie słuchajcie go. Możecie puścić.
Słuchajcie mnie. To jest mój event.
Już jestem?
Dobra.
Każdy kto, każdy kto zaśpiewa albo powie wierszyk, albo żart, dostaje jeden y, smoczej krwi więcej na końcu eventu.
Okej, <laughs> okej, a można zanucić?
A i tak wspomnę, każdy uczestnik dostanie co najmniej pięć smoczej krwi.
Tak, a ci co zaśpiewają sześć.
O. A można zanucić?
Dobra, jeżeli macie sobie przygotowane, to już możemy zapowiadać. Czy któryś z was ma przygotowane coś?
um,
No ja mam, y, będę nucił.
Okej, Simbak, tak?
Tak.
Dobra.
Oj, krzak bez mikro.
Ja nie mam mikro? No niestety.
Co poradzimy?
W takim razie rozpoczynamy event pierwszą rundą magiczną na dwie różdżki oraz miecze.
<laughs> Pog.
Co dziwne, dzisiaj walkę rozpocznie członek smoczej koterii, znaczy przedwiecznej koterii.
Sła!
Członek przedwiecznej koterii, czyli człowiek, który no nie powinien chyba magii używać, czyli Simbak!
Pijany.
Widzę, że coś
Dobra, jebany.
Tury, tury, tury.
coś było.
Tury, tury, tury.
Okej.
Tury, tury, tury.
A... Ale zaśpiewał. A jego przeciwnikiem będzie członek antagonistycznej frakcji zwanej Smoczym Klanem,
Klasycznie w Mario.
Biszu.
zwany Biszul!
no.
Nie śpiewa.
Um, to ja mam żarcik.
Tam coś puścił chyba.
Y, żart taki jeden.
Dawaj, dawaj.
Um, to y, co mówi paletka do paletki? Odbiło ci?
A, dobra.
Mm.
Okej.
Dobra.
Dobra.
Jest żarcik, jest dobrze.
No.
Rozpoczynamy. Nie jecie podczas walki. Możecie używać smoczej
Przepraszam.
Czy każdy ma
krwi według waszej...
Przepraszam.
stack smoczej krwi?
Tak, dałem im.
Tak.
Przepraszam.
Ale czy nie użyli? Przypadkiem.
Nie używaliście krwi jeszcze, nie?
Foxtay.
Mm, nie, nie używałem.
Mm.
Okej.
Okej.
Dobra.
Foxtay chyba masz przegłos.
Mam przegłos.
Tak, jest przegłos.
Oj tak.
Okej, no to biorę na przycisk z powrotem.
Okay. No coś innego.
Dobra, chyba dobrze.
Zajebiście.
Dobra, to
Niewygodny jest mi.
trzy, dwa, jeden. Kiedy zniknę z areny, możecie rozpoczynać walkę. Powiedziałem wam, jak się używa różdżek, prawda?
Mhm. Tak.
Dobra, więc Trzy, dwa, jeden, zaczynacie.
Yy, prawie.
Team Baxi.
Lecimy, lecimy.
Emocje jak na grzybach.
Ruszyli, nie używają na razie magii, co jest dziwne, ponieważ...
O wow.
Okej.
O, Simbak zaczął.
O nie!
O tak.
Pierwsza perła wyleciała.
Ale w tekstury trochę.
<laughs>
O nie.
Okej.
Okej, tego się nie spodziewałem, takiej zagrywki. Simbak tutaj dziwne taktyki odstawia, ale <laughs> dezorientuje przeciwnika.
Simbak próbuje zdezorientować przeciwnika.
Czy dzięki temu uda mu się wygrać?
Specjalnie dostaje obrażenia po to, by przeciwnikowi wydawało się, że wygrywa.
O nie.
Pamiętajmy, że użytkownicy mają także Healing Wanda, którego mogą spokojnie użyć.
O nie.
I smoczy krwi. Biszul umiera!
Popełnił samobójstwo!
Próbując uciec od Simbaka.
Wow.
O
Pierwsza runda
Wow.
nie.
się zwycięstwem Simbaka.
Przyznaj.
Co?
<laughs> O ścianę uderzył. A masz hajs?
No.
Okrutnik.
Dobra.
Sobie wezmę jego itemki.
O nie. Jesteś zły.
Nie, Simbak, oddaj mój temki.
Aha. <laughs> Już mam daj. O Jezu, Jezu.
Nie wiem włączyć tego. Wy, wyrzućcie całą smoczą krew do mnie, jeżeli możecie. Wam oddam nową. Całą, którą macie.
Mm, Masz mojego heala przypadkiem, Simbak?
E, nie, ja mam jednego.
No, to ja nie mam. Ale dobra.
Powinniście mieć po staku, jest dobrze?
Tak.
Aha, tylko Biszul nie ma heala.
No.
Już wam daję.
Stal wbiłem.
<laughs> Okej.
Dostałem, <laughs> nieważne. O.
<laughs>
Przepraszam, jaka jest komenda do muzyki?
Macie już wszystko?
Mhm.
Ustawcie się. A, czekajcie, bo musimy...
Ej, nie powinno być na odwrót, bo ja tu jestem czerwony.
Musimy dodatek do eventu.
Oj kurwa. No, to ja do nich rękami rzucam.
Biszul, Biszul, idź na czerwony. Idź na czerwony, Biszul. O, gitara. Jaki dodatek?
Trzy, dwa, jeden, zaczynacie.
To jest do dwóch zwycięstw, tak?
Tak.
Dobra, Biszul skacze. Obydwoje nie używają na razie magii. Czy ten pojedynek przeważy umiejętność używania miecza? Simbak dostaje troszkę, używa perły, aby uciec.
Okej. Simbak ewidentnie dominuje to spotkanie.
Biszul...
Biszul salwuje się ucieczką.
Nie! O Boże.
Czyżby Biszul znowu chciał popełnić samobójstwo?
<laughs>
O nie, mam loła.
O nie, co zrobił?
Na to wygląda.
Biszul znowu ucieka.
O, dobra.
Niczym...
Pamiętajmy o tym, że mają Healing Wanda.
Ni...
Biszul używa Healing Wanda i szarżuje na Simbaka.
Niestety nie trafia ani jednego uderzenia.
Trafił dwa.
Ale dopiero potem. Okej. Role się odwróciły.
Walka na dystans.
Teraz to Simbak. Co kurwa?
Simbak zostaje na polu, Biszul ucieka.
Ej, Biszul, od kiedy stajesz się kobietą? Znaczy dziewczynką, bo tak uciekasz.
Uuu, mocne
Prowokacja.
Rywale.
pociski na polu walki.
Tak.
Prowokacja.
Rywale stosują też przemoc psychiczną i słowną.
Nie. <laughs> Nie.
No i Simbako wygrywa rundę.
Brawo!
Au, au.
Dobra, rozwalony. Teabagging.
Dobra, teraz kto wygra kolejną rundę?
A to są... O.
Dobra, kto jeszcze jest? Teraz tak.
Weź, daj Biszul i Simbak.
Wygrał Simbak.
I daj.
Hmm. O.
Dobra, teraz tak. Druga walka odbędzie się z Krzakiem oraz Ksajzaksem.
Tak. Krzak musi opowiedzieć, bo nie ma telefonu.
Kiedy brzydka szesnastka? No kiedyś na pewno.
Jak będzie brzydka szesnastka dwa.
A, poczekajcie, bo jeszcze weź nalej może przez ten czas, a ja oddam mi temę.
<laughs>
Najebane.
<laughs> Nie.
Tak się to skończy.
Halo, jestem?
Dobra.
Dobrze, bo nic nie wylałem. Jak to możliwe?
No bo nie wiem.
To jak krzak nie ma mikra, to też nic nie będę mówić, żeby mu smutno nie było.
Dobra, teraz jeszcze krzak.
Musi być. Humor, co?
O!
Na pewno powie.
Nie śmiejcie się z niej.
Nie, <laughs> nie wiem. Oj, oj.
Niech napisze może.
Się zostawić temy, nie żeby coś.
Czarny jak twoje serduszko po walce z Witherstormem.
Tak.
Surrender Chesta, zostaw sobie naj... to, co chcesz zostawić, bo...
Czemu krzak ma czterysta takich ziemniaków?
Co?
No, wlazłem w jego ekwipunek, ja tam tylko barwniki i ziemniaki, więc...
On jest dealerem.
Weed.
Tak!
Jakąś skrzynkę może.
Dobra, macie wszystko? Żarcie wam mogę dać. Chwila. Uleczcie się przed walką, jeżeli będziecie gotowi, możecie napisać na czacie. Przez ten czas ja wam wyjaśnię, jak działają różdżki. Healing Wand oczywiście zabiera dwanaście smoczej krwi i healuje wam prawie pełne H P. Zaraz będzie, jeszcze was nie będę zapowiadał.
Jest green.
Teleportation Wand zabiera wam dwa smoczej krwi i możecie teleportować się perłą. Point jest taki, że perła wywala się z waszych oczu.
Krzak uciekł.
Cofnijcie się do drzwi, jeżeli możecie. Dobra. Jeżeli coś macie, to puśćcie po wyczytaniu waszych ników. Więc tak.
Albo napiszcie, albo śpiewajcie, albo
Po lewej stronie przedstawiciel Smoczej Koterii w czerwonej zbroi Dekrzak!
Jakiej smoczej koterii?
Jest najebany, słuchajcie.
Mo- Smoczego klanu.
Smocza koteria.
Smoczego klanu.
Dzisiaj wyjątkowo bardzo.
Smocza koteria.
Co to jest za kombo?
Co robią transformery po imprezie?
Kolabo.
Składają się w taksówkę.
To nie jest czarny humor.
To nie jest czarny humor, ale żart jest zaliczony, możesz wychodzić.
Tak, my nie oceniamy.
A właśnie mo- mój y, cover Mario
Dobra, Dawid, zapowiadaj Ksajzaksa.
Okej.
zaliczył się?
Po drugiej stronie areny. Tym razem naprawdę ze smoczej... Ze smoczej koterii.
Wiecznej, wiecznej koterii.
A, tak.
Tak było.
Ja.
Nieważne. Z przedwiecznej koterii. Znany nam wszystkim posiadacz pierwszego diamentowego seta na serwerze. Ksojzo!
Ksajzax.
Jak nazywa się kot, który leci?
Masz jakiś żart czy coś?
Żart zaśpiewa, wiem.
Na czacie nawet?
Kotlecik.
Dobry żart.
Dobra. Kotlecik, kurwa.
Bo ty cicho. Tak, tak, jeszcze raz, bo cicho byłeś.
Jak nazywa się kot, który leci? Kotlecik.
To wiedziałem, ale dobra.
Dobra. Ustawcie się na wełnie. Krzak tam.
Dobra, my musimy się napić.
Yy, my sobie ten i możemy zaczynać.
Dobra, za Bartka Chichocza.
Gdzie jest mój...
No i zaprośmy kiedyś Chichocza i będzie walka Foxer kontra Chichocz.
O Jezu.
<laughs> Kiedyś zaprosimy.
Dobra.
Dobra, mam nadzieję, że znacie zasady, nie jecie podczas walki. Różdżki wiecie, jak się używacie. Na trzy, dwa, jeden, kiedy zejdę z areny, możecie rozpocząć walkę, gramy B O trzy. trzy, dwa, jeden, start.
Okej. Dwóch zawodników szarżuje na siebie. Nie, jednak jeden zachowuje się jak pizda i stoi na kamieniu.
To muszę wypipkać, to muszę wypipkać, kurde.
To jest krzakowa taktyka.
Próbuje wykorzystać przewagę wysokości, ale nie udaje mu się, więc ucieka.
Uży...
Walczący nie dotknęli siebie przez jakieś trzydzieści sekund. Dobrze, Krzak
Okej.
Co jest?
atakuje pierwszy raz.
Co za flanka w wykonaniu Ksajzaksa.
Ksajzek używa magicznej różdżki, która niestety zadaje mu tylko damage i Krzak wygrywa pierwszą...
Dobrze!
Nie,
Nie.
Tak,
Ksajzak wygrywa
Zajzak,
au.
pierwszą rundę!
dobrze!
Brawo!
Tak jest.
To Xyzax. A, okej.
Zajzak, bardzo dobrze.
Krzak zaks.
Krzak, krzak.
Co?
Krzak Zaks, o nie.
Wrzućcie mi całą smoczą krew, jaką macie.
Tak było.
The Ksajzaks.
<laughs>
Ale kombo.
Krzak.
Prawie jak szarbus.
Łap! Krzak, krzak, chodź tu, łap.
Dobra, bo y, tu masz chips.
Wyregenerujcie sobie życie, idźcie na swoje wełny.
I am Giorno Giovanna.
jeden zero dla Ksajzaksa tymczasowo.
Krzak, wierzymy.
Ksajzaks, masz pełne H P już?
Tak.
Krzak.
Okej, to trzy, dwa, jeden, zaczynajcie.
Krzak.
Dawaj, Zajzak.
Krzak zaks.
Dawaj Ksajzaks.
Krzak, krzak.
Krótko z frajerem. Okej, okej.
Krzak, krzak, tak.
Czy rosyjski...
Dobrze!
Walka
O kurde, to było...
Rosyjski wojownik.
No dobra, Ksajzaks wygrywa
bardzo
Rosyjski Ksajzaks.
Boję się go.
pierwszą rundę.
i to w pięknym stylu.
Teraz ja chcę.
Szybko poszło.
Dobra, kto jeszcze jest na serwerku?
Ja, M G Mati.
I ja.
Napiszcie, ktoś kto nie walczył.
M G Mati i Zagrajmer.
Nie. O Boże.
O Boże.
O,
No, czyli my nie będziemy musieli walczyć.
No ale będziemy.
<laughs>
Daj mi za Grejmerem się zmierzyć.
No ale dobra, no to nie będzie ten.
Nie!
<laughs> Nie no, z nim byś wygrał, mu się już ręce pewnie trzęsą.
Albym w pierdziel dostał.
Pojebało cię. W życiu tak dobrze się nie czułem.
<laughs>
Dobra, M G Mati.
o dziękuję.
Czekaj, tu bo muszę...
Jak tam skacze.
Ja muszę głód stracić. Dajcie mi głód stracić.
Co jest? Czemu krzak dalej ma swoje itemki?
Podekscytowany.
Dlaczego on ma diamentowy miecz?
Zaraz go wyczyszczę, zaraz go wyczyszczę.
<laughs> Krzak, chowaj szybko.
<laughs> Ender Chesta.
<laughs> Jak pobiegł.
Kurde.
M G Mati ma już.
Zjeść.
Ja mogę tu stawić to.
Spokojnie, możemy patrzeć w wasze ender chesty jak coś, więc...
Ja wiem, wiem.
<laughs>
A kto jest ta różdżka?
O, poczekaj tu chwilę.
O.
A kto jest ta różdżka? A tu mam miecz.
Domyśl się.
I mam teleport i mam healing.
I dwieście I Q.
<laughs> A ja serio nie wiem.
To się dowiesz zaraz.
Dobra. Nie mogę postawić tej krwi.
Dobra, dostaliście już wszystko, jeszcze jedzonko wam dam.
Też trochę nie wiem, która to ta różdżka.
Ja mam jedzonko, mam ziemniaczki, cztery staki.
Dobra.
Beka z ciebie, krzak ogólnie.
I tak masz mięso jeszcze.
Hmm, drugi krzak.
Dobra. Yy, muszę wam tłumaczyć działanie różdżek, czy słuchaliście wcześniej?
Tak i tak. Tak.
Tak.
Okej. W takim razie Healing Shard zabiera wam dwanaście smoczej krwi, healuje was prawie do pełna. No i możecie go używać, dopóki macie smoczą krew tak naprawdę. Teleportation Shard zabiera wam dwie smocze krwi i wyrzuca z waszych oczu perłę, dzięki któremu możecie się po prostu teleportować. To jest walka na miecze, więc tak naprawdę różdżki są drugorzędne tu akurat, ale są no, bardzo przydatne, bo jednak wyhealowanie pełnego H P jest dosyć mocne.
Mogę, mogę się przywitać, puścić muzyczkę?
Ale dostanę wpierdol.
Ej, bo krzak nas terroryzuje.
Tak, tak, tak. Cofnijcie się, cofnijcie się do drzwi, jeżeli możecie. Dobra, kogo chcesz zapowiadać, Dawid?
Witajcie, moi kochani.
Co?
Kogo chcesz zapowiadać?
Nie wiem, kogokolwiek.
Kogokolwiek? No to zapowiadaj tego, Zagrajmera pierwszego.
Dobra. Grał ktoś Obliviona?
O, ja grałem. Znaczy nie, nie, nie skończyłem, ale grałem.
L-
No to czekaj, to M G Matyki jednak, M G Matego jednak zapowiesz jak tego.
Ladies and...
No dawaj.
No dobra.
Ja mam muzykę spokojnie.
No dobra. To najpierw powiem tego. Ladies and gentlemen, welcome to the arena. Today we will see fight of two pit dogs. Who will prevail? Let's see. Dobra. To nie było.
No ale zapowiadaj Matego.
Dobra, no to po której on stronie?
Po lewej.
Serio, krzak?
Po lewej stronie
Serio?
O Boże.
doskonale wam znany wielki wojownik tej areny M G Mati. Na drugie miejsce.
Ej, zabierzcie krzakowi ten miecz, bo on nas terroryzuje.
Ono. Muzyka. Muzyka nie działa.
Yy.
To zaśpiewaj.
Hmm.
Yy.
Dawaj, śpiewaj.
Dobra. A, dobra, dobra, już je, poczekajcie.
No dobra, ale i tak nas zmordujesz.
Już.
Dobra, dodamy w montażu, wszystko jest git.
Nie, dobra.
<laughs>
Tyn, tyn, tyry, tyn, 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 tyry, tyn, I, I'm John Giovanna, hi.
Jest dobrze.
Dobra, już, już, dobra.
Nie mam.
Dobre, dobre.
Dobra, M G Maty jak na razie dostaje plus dwa dla mnie.
Podobało mi się, no.
Dobra, z drugiej strony równie potężny yy, wojownik.
Najlepszy do tej pory.
Poprzednio przegrał w pierwszej rundzie, ale pominę to.
Ci...
Równie potężny wojownik. Zagrajmer!
O nie.
Musiałem.
Ja to muszę wypipkać.
Dobra.
Dobra, dobra.
Dobre. <laughs>
Trzy dostajesz, gościu.
Jak możecie, to skipnijcie.
Dobre.
E, no dobra.
Quality content.
Oj, teraz się puściło.
Ja się puścił.
Łączy ktoś to?
Trzeba o Damian.
A właśnie, ochrzczenie chwila.
Giorno Giovanna.
Tak, za naszych
A.
I have a dream.
wojowników.
A Zagrajmer jest y, w Smoczym Klanie, nie w tym.
Muzyki muszę dodać, dzięki.
Ale nieważne.
Nie możecie jeść podczas walki.
Tak.
Używacie różdżek z własnym sumieniem.
Dobrze.
trzy, dwa, jeden, rozpoczynacie walkę. Ruszają obydwoje na siebie, M G Mati teleportuje się z góry! Co za taktyka!
Co za zagranie!
Zagrajmer przyjmuje kilka ciosów, ale M G Mati wydaje się przyjmować ich więcej.
Wydaje mi się.
Używa Healing Wanda oraz atakuje z powrotem swojego rywala. Zagrajmer używa Healing Wanda i
No i to była
Dobrze!
pada!
walka! To była walka!
O!
To była dobra walka.
Tak walczcie, a nie jak nowy.
M G Mati wygrywa pierwszą turę. Druga...
I pytanie, czemu jestem w Netherze?
<laughs> Dobre pytanie.
Miałeś tam y, tego, Homa i nie przespałeś się w żadnym łóżku.
Grzeszyłeś za życia.
A.
Dobra, oddajcie mi całą smoczą, chodźcie tu, chodźcie na środek i oddajcie mi smoczą krew całą.
Dobra.
Hold up. Wait a minute.
I chodźcie tu, no muszę wam jeszcze ją dać.
Ja wiem, wiem.
Że dostanę w pierdol.
Czy Zagrajmer teraz się odbije? Zobaczymy to w drugiej rundzie.
Nie?
Nie?
Trzy, dwa, jeden. Rozpoczynamy. Tym razem nie korzystają z mocy magii smoczej.
Ta runda spokojniej jest rozgrywana. Tak.
M G Nat
Okej.
Dawaj M G
Okay. M G Mati
teleportuje się pierwszy.
Mati.
próbuje zaskoczyć rywala.
Zagrajmer dezorientuje się chwilowo, ale atakuje rywala po raz pierwszy. M G Mati odbija strzały.
M G Mati, dobry sidestep.
Dobrze!
Wygrana.
No i znowu.
I wygrywa rundę z Zagrajmerem, przechodząc do kolejnej rundy.
M G ma to mieć.
Dziękuję bardzo.
Od razu.
Chcę mieć H P.
Ja miałem prawie pełno.
Pokémon, drugi najlepszy gracz D S U.
Serio?
Ja się uczyłem, ja się uleczyłem.
Się uczyłem też.
A, okej.
Dobra, musimy drabinkę zrobić, więc chwila.
Znaczy niezbyt.
Dobra. Kozak totalny. To się wytnie.
Jasne, jasne. Ja tego nie wytnę.
Tak, to się Te- Tej walki ja tu ustawię, że ja wygram.
<laughs> Jasne.
Teraz tak to zmontujemy.
Wystarczy zrekonstruować ten y, budynek i zrobić jeszcze raz walkę z waszymi skinami.
Dobra. Y, tylko teraz tak.
Ktoś chce się podłożyć?
Nie będzie walki o szóste miejsce chyba. Chociaż jak będziecie chcieli, to będzie. Ale tym razem są trzy miejsca z nagrodami, więc tak naprawdę już mamy trzech kandydatów na nagrody.
No i be...
I są nimi M G Mati, Xyzax oraz y, Simbak.
Dziękuję. Simbak. Simbak.
Właśnie to, co, co, co robimy, jakie trzech.
Co z kim będę walczyć?
Właśnie, mam rozkminę. Każdy na każdego.
Dobra, ktoś chce walczyć ze mną albo Damianem.
<laughs>
Dobra!
Ja chcę. Foxtrot rewanż.
Ja rozkminę.
Foxtrot rewanż.
Ktoś jakiś słaby, bo my trochę.
Dobra! Nie!
<laughs>
<laughs> Simbak się zgłosił pierwszy, okej.
Co? Jak, jak ja?
To ja
Jak?
Simbak się zgłosił
Co?
przechodzę.
pierwszy.
Ja,
Co?
<laughs> Dobra,
Kto się zgłosił?
ja się zgłosiłem, Foxtech chcę rewanż.
dobra. To jest was najgorszy.
Foxtech chcę rewanż.
Jak chcę, dawaj mi.
Dobra, ostatni, ostatni wygrany. M G Mati się zmierzy z Dawidem.
Ale chciałem Foxtraja, bo rewanż chcę. Po ostatnim razie.
No, no.
Ze mną? No dobra, niech ci będzie.
Chłop ci wklepał, to co, boisz się go?
Walczyć.
<laughs> No to zawalczysz w finale najwyżej.
Ja, ale Damian jest, Damian jest tak pijany, że to nie ma sensu.
Jakbym wygrał.
Nie wiem, nie.
Nieprawda, cicho. Dobra, to ja się wpisuję do tabeli. Pierwsza runda w takim razie będzie Simbak versus Xyzax.
O kurde.
Xyzax.
Sajzak!
Xyzax.
Jaka tu brakuje?
To brzmi konkretnie jak jakiś po po Pokémon, nie? Kurde.
Tak właśnie.
Sajzak!
Xyzax.
Co to za Pokémon? To Psyduck! Psyduck!
Xyzax.
Sajzak, Sajzak!
Xyzax. Psyduck. Właśnie nie mam ziemniaczków. Ktoś mi ukradł ziemniaczki. Nie mam mięska. Mam koks jabłko.
Wszak ma piosenkę potem.
Złote jabłko, przepraszam.
Też sobie już piosenkę ogarniam do śpiewania.
Pomóż mi wstać.
Pomóż mi wstać.
Wstał.
Oj, oj.
Teraz wam wytłumaczę, jak te różdżki działają, więc spokojnie.
Są jakieś inne?
No jasne. Będą jeszcze kilkanaście innych.
To ja się boję, to jednak nie.
Co jest?
trzydzieści, czterdzieści.
Popełnij samobójstwo.
Krzakobójstwo?
Tak. Chwastobójstwo, co?
Tak, ogrodnicy, ogrodnicy krzaka.
Sorry.
O!
O wow, Blaze Rod.
Dobra.